Henryk Sienkiewicz, Fragment.
Krzyżacy.
Król zjechał właśnie z nabrzeża jeziora i udał się na lewe skrzydło do polskich chorągwi, gdzie miał pasować całą gromadę rycerzy. Nagle dano mu znać, iż dwóch heroldów zjeżdża od krzyżackiego wojska. Serce Władysława zabiło nadzieję.
Nuże ze sprawiedliwym pokojem jadą. Daj Bóg!
Odrzekli duchowni. Król posłał po Witolda, ale ów zajęty już szykowaniem swych wojsk nie mógł przybyć. A tymczasem heroldowie, nie spiesząc się, zbliżali się do obozu. W jasnym świetle słońca widziano ich doskonale podjeżdżających na ogromnych, pokrytych kropierzami koniach bojowych. Jeden miał na tarczy cesarskiego czarnego orła na złotym polu. Drugi, który był heroldem księcia szczecińskiego, gryfa na białym polu. Szeregi rozstąpiły się przed nimi. Oni zaś, zsiadłszy z koni, stanęli po chwili przed wielkim królem i skłoniwszy nieco głowy dla okazania mu czci, tak odprawili swoje poselstwo.
Mistrz Ulryk, wzywa twój majestat, panie, i księcia Witolda na bitwę śmiertelną i aby męstwo wasze, którego wam widać brakuje, podniecić, ślę wam te dwa nagie miecze.
Rzekł pierwszy herold. To rzekłszy, złożył miecze u stóp królewskich. Jaśko Mążyk z Dąbrowy wytłumaczył jego słowa królowi, ale ledwie skończył, wysunął się drugi herold z gryfem na tarczy i tak przemówił.
Mistrz Ulryk kazał wam też oznajmić, panie, iż jeśli skąpo wam pola do bitwy, to z wojskami wam ustąpi, abyście nie gnuśnieli w zaroślach.
Jaśko Mążyk znów przełożył jego słowa i nastała cisza. Tylko w orszaku królewskim rycerze poczęli zgrzytać z cicha zębami na takie zuchwalstwo i zniewagę. Ostatnie nadzieje Jagiełły rozwiały się jak dym. Spodziewał się poselstwa zgody i pokoju, a tymczasem było to poselstwo pychy i wojny. Więc wzniósłszy załzawione oczy do góry, tak odrzekł.
Mieczów ci u nas dostatek, ale i te przyjmuję jako wróżbę zwycięstwa, którą mi sam Bóg przez wasze ręce zsyła, a pole bitwy on także wyznaczy, do którego sprawiedliwości ninie się odwołuje, skargę na moją krzywdę i waszą nieprawość, a pychę zanosząc. Amen.
Dwie wielkie łzy spłynęły mu po ogorzałych policzkach. Tymczasem głosy rycerskie w orszaku poczęły wołać.
Cofają się Niemcy, dają pole!
Heroldowie odeszli i po chwili widziano ich znowu jadących pod górę na swych ogromnych koniach i błyszczących w świetle słonecznym od jedwabiów, które po wierzchu zbroi nosili. Wojska polskie wysunęły się z lasu i zarośli w składnym szyku bojowym. W przodku stał hufiec tak zwany czelny, złożony z najstraszniejszych rycerzy, za nim walny, a za walnym piechoty i lud najemny. Utworzyły się przez to między hufcami dwie długie ulice, po których przelatywał Zyndram z Maszkowic i Witold. Ten ostatni bez hełmu na głowie, w świetnej zbroi podobny do złowrogiej gwiazdy lub dognanego wichrem płomienia. Rycerze nabierali tchu w piersi i sadzili się mocniej w koniach. Bitwa miała tuż, tuż nastąpić.
Mistrz spoglądał tymczasem na wojska królewskie, które wysuwały się z boru. Patrzał długo na ich ogrom, na rozpostarte jakby olbrzymiego ptaka skrzydła, na poruszoną wiatrem tęczę chorągwi. Nagle serce mu się ścisnęło jakimś nieznanym, strasznym uczuciem. Może ujrzał oczyma duszy stosy trupów i rzeki krwi. Nie lękając się ludzi, może zląkł się Boga, trzymającego już tam na wysokościach niebios szale zwycięstwa. Po raz pierwszy przyszło mu na myśl, jaki to okropny nastał dzień i po raz pierwszy uczuł, jaką niezmierną odpowiedzialność wziął na swoje ramiona. Więc twarz mu pobladła, wargi poczęły drżeć, a z oczu puściły się obfite łzy. Komturowie ze zdziwieniem spoglądali na swego wodza.
Co wam jest, panie?
Zapytał hrabia Wende.
Zdaje się stosowna to do łez pora.
Ozwał się okrutny Henryk Komtur Człuchowski, a wielki komtur Kuno Lichtenstein wydął wargi i rzekł.
Otwarcie naganiam ci to, mistrzu, bo ci teraz podnosić serca rycerzy, nie zaś osłabiać przystoi. Zaprawdę, nie takiegośmy cię przedtem widywali.
Lecz mistrzowi wbrew wszelkim wysiłkom spływały tak ciągle łzy na czarną brodę, jakby w nim płakał kto inny. Wreszcie pohamował się nieco i zwróciwszy surowe oczy na komturów zawołał.
Do chorągwi!
Więc skoczyli każdy do swojej, bo bardzo potężnie przemówił, a on wyciągnął rękę do giermka i rzekł.
Daj mi hełm!
Już serca w obu wojskach biły jak młoty, ale trąby nie dawały jeszcze znaku do boju. Nastała cięższa może od samej bitwy chwila oczekiwania. Na polu między Niemcami a armią królewską wznosiło się od strony Tanneberga kilka odwiecznych dębów, na które powłazili chłopi miejscowi, aby patrzeć za zapasy tych wojsk, tak olbrzymich, jakich od niepamiętnych czasów świat nie widział. Lecz prócz tej jednej kępy całe to pole było puste, szare, przeraźliwe, do obumarłego stepu podobne. Chodził tylko po nim wiatr, a nad nim unosiła się cicho śmierć. Oczy rycerzy zwracały się mimowoli na tę złowrogą, milczącą równinę. Przelatujące po niebie chmury przesłaniały od czasu do czasu słońce, a wówczas padał na nią mrok śmiertelny. Wtem wstał wicher, zaszumiał w lesie, oberwał tysiące liści, wypadł na pole, chwycił suche źdźbła traw, wzbił tumany kurzawy i podniósł je w oczach wojsk krzyżackich. W tej również chwili wstrząsnął powietrzem przeraźliwy głos rogów, krzyków, piszczałek. I całe skrzydło litewskie zerwało się na kształt niezmiernego stada ptactwa do lotu. Poszli od razu wedle zwyczaju w skok. Konie, wyciągnąwszy szyję i potuliwszy uszy, rwały ze wszystkich sił przed siebie. Jeźdźcy, wymachując mieczami i sulicami, lecieli z krzykiem okropnym przeciw lewemu skrzydłu Krzyżaków.
Mistrz właśnie znajdował się przy nim. Wzruszenie jego już przeszło, a z oczu szły mu zamiast łez skry. Ujrzawszy więc rozpędzoną ćmę litewską, zwrócił się do Frydrycha Wallenroda, który na tej stronie dowodził, i rzekł.
Witold pierwszy wystąpił. Poczynajcieże i wy w imię Boże.
I skinieniem prawicy ruszył 14 chorągwi żelaznego rycerstwa.
Gott mit uns!
Zakrzyknął Wallenrod. Chorągwie, zniżywszy kopie, poczęły z początku iść krokiem, lecz równie jak skała stoczona z góry, spadając coraz większego pędu nabiera. Tak i one z kroku przeszły w rysią, potem w cwał i szły strasznie niepohamowane, jako lawina, która musi zetrzeć i zdruzgotać wszystko przed sobą. Ziemia jęczała i gięła się pod nimi. Bitwa miała lada chwila rozciągnąć się i rozpalić na całej linii, więc polskie chorągwie poczęły śpiewać starą bojową pieśń świętego Wojciecha. 100 000 pokrytych żelazem głów i 100 000 par oczu podniosło się ku niebu, a ze 100 000 piersi wyszedł jeden olbrzymi głos, do grzmotu niebieskiego podobny. Bogu Rodzica Dziewica, Bogiem sławiena Maryja, Twego Syna Gospodzina, Matko Zwolena Maryja, zyszczy nam, spuści nam, Kyrie eleison.